No i po walce, no cóż, straty są bolesne, zwłaszcza wśród weteranów, bo trzydziestu dziewięciu to nie mało. No ale cóż, jakoś się tutaj przeżyjemy, chociaż w sumie walka mi się ledwo co opłaciła, licząc to, to zebrałem z tego. O, to to zebrałem z łupów. No szkoda, kurczę, szkoda, ciężka walka była i nieopłacalna w miarę. Kule ognia. Tomas Tworkę, nim bym się w ogóle zajął, tak skoro tu już jestem, tylko nie wiem, czy w takim stanie armii po-, podołam, taka prawda. No spróbujmy, chociaż przydałaby się jakaś większa kontrola tłumów tej armii orków. Naprawdę pewnie przejdę na jaszczuroludzi, kiedy tylko będę miał możliwość. Albo na nieumarłych. Bo fajnie się tymi orkami gra, ale oni są zbyt stratni, nie wiem, czy możliwym to nie są dobrym pomysłem. A tu chyba piorun kulisty będzie działało więcej od tego, od jakiegoś mm, innego rodzaju ataku. Mistrz miecza, to już jego opis tam czytaliśmy kiedyś, bo kiedyś tam z nim walczyliśmy. Czy może nie? No może przeczytam. Mistrz miecza, jeden z najsłynniejszych paladynów, jego krucjata przeciwko złu przybrała takie rozmiary, że teraz nawet mając... Teraz nawet matce dającej synowi klapsa widzi skazę się ciemności. <laughs> Atak czternaście, obrona czternaście, intelekt dwanaście, a tu brało prawie osiem tysięcy obrażeń. Całkiem ładna sumka. O, ty tam w inkwizytorów strzelaj gobas, bo w sumie nie masz co innego za bardzo. Przydałby mi się jakiś mocniejszy łucznik, poważnie. A, tańczące toporki też w inkwizytorów, bo tutaj trzeba ich skosić, a, bo oni będą nas harasować. Harasio. I teraz dopiero używamy spowolnienia, tylko tak, dwójka czy jedynka? Jedynka widzę. Tak. Tak, macie dwa prędkości, więc jedyneczka. Żebyście tutaj za szybko nie doszli, bo wy tam możecie mi całkiem spore straty zrobić, a może mógł potem was wymanewrować ładnie. Kurczę, sześć osiemdziesięciu wskrzesił, no ja pierdzielę! To prawie tyle, co ja zabiłem. Tak, w sumie bo wskrzesił wszystko, co zabiłem. Oż to w mordę walony. Dobra, strzelaj go tam, chociaż mogę w sumie pole się jeszcze do przodu przesunąć. Ty, weteranie, tak po cichu tam podchodź, tak po cichutku, cichutku cię tu nie ma, cię tu nie ma, a nagle im wyskoczysz jak Filip z konopi. Dobra, spowolnienie znowu. Podchodź spokojnie, nie ma problemu. Tu jakiś totem, żeby agresję wroga przechwycił, czemu nie? Może kogoś tam zmusi do, do atakowania go? Chyba się uda. Któż to wie? Ty tutaj, orku. Chociaż w sumie powinienem kulką bardziej spamować, wiecie? To będzie sensowny pomysł, żebym tak bardziej, zamiast jakiś zaklęć używał, to tą kulką spamował jak najbardziej się da. Czyli zrobimy tak. Jak już tej piorunkulisty? trzydzieści pięć, czyli zabraknie mi jednego punkta szału, a jeden punkt szału nie jest jakiś niemożliwy do nadrobienia, nie? Ty jeszcze masz spowolnienie. Pięknie. dwudziestu siedmiu skosiło. Cały czas inkwizytorów nawalasz ty. Tam goblinku z tyłu. O, jeszcze masz drugi atak, bardzo ładnie. O, ty tu się możesz jak najbardziej wbić. Mam już szał nabity, mam, a więc przebudzenie smoka. Och, mogłem jeszcze większy poziom przebudzenia smoka mieć, no dobra. Kolejny piorun kulisty.
Trzy naraz. To będzie masakra już na, na tego całego Tomasa Torkwę. Trzy pioruny kuliste bijące procentowo. Niesamowity widok. O, będzie kontratak, ale mam w nosie jego kontratak, on nam nic nie jest w stanie zrobić. Jak mówiłem, tą armią się gra przyjemnie, ale no ma ona swoje duże minusy, jak na przykład to, że nie mamy praktycznie żadnych dobrych strzelców, nie mamy na przykład, czego nie mamy, nie mamy jakiegoś harazu za bardzo, ale nasze jedne jednostki dużo bijące to orkowie, ci, którzy giną w dużych ilościach, więc no nie jest za kolorowo. Hmm, no tu widzę mały problem. Ale zaraz troszeczkę pobrywał od moich kulek ten gostek, tylko w następnej turze dopiero niestety. Dobra. Oj, tym już spowolnienie poznikało, ta. Mhm. To moim zdaniem my się musimy zacząć cofać. Oh shit! Jeszcze turkę miał w tej turce, ta? Hmm. Szkoda, że nie atakował tego, tego, tego orka, co tutaj jest. Bo on to by mu pokazał ucieraki zimują, gdyby go pieprznął. Mu oddał krytycznie. Mm, dobra. No dzisiaj to bym najchętniej ziutek wycofał, no ale nie mogę, więc no cóż, będziesz się bił niestety. Szkoda. Sądziłem, że tak szybko to spowolnienie zniknie. Zapomniałem, że no jednak jest niższego poziomu. Ty możesz tam jakieś toporki używać, haras na wrogich łuczników to jak najbardziej. Na tych może co ich jest najwięcej, to nie. Hmm, jakaś metoda przywrócenia many by się nam przydała, żeby móc... Mógłbym te całe kulki many porobić. W sumie ja, ja że tak powiem, rządzę po większością pola bitwy. Więc to by nie było takie głupie. A tym paladynom to my nic nie robimy praktycznie, bo oni mają tutaj takie redukcje, że niech ich kurza stopa trzaśnie. Hmm. Cześć orku. Biegiem może byś... Nie, nie, nie ma sensu, żebyś się wbijał na razie. Trzeba to manę przywrócić, żeby móc więcej tych kulek porobić. Hmm. Przyspieszenie many. Chwilę, miałem jakąś tarczę, że jak biją mojego typa, to mi tą manę przywraca. Miałem coś takiego, nie? Tak to się nazywało źródło many. To daj temu źródło many. Smok niech rozrzuci jeszcze przyspieszenia many wszędzie. Na przykład, o, a nie, to tylko jedno, tak? Pamiętamy, że tamta miała troszeczkę inną tą zdolność, ta pani z części pseudo pierwszej, czyli z legendy. O, strzel tych. Bo chcę, żeby kulki się na największej ilości fokusowały. Dobra. To daję teraz besztanie i pokaż tym inkwizytorom, że pff, jesteś najsilniejszą jednostką orków bezapelacyjnie. Tutaj ty jakiś totem śmierci, może akurat paladyn się skusi. Oj, poszła inicjatywka mu. Nie za dobrze. Drapieżnik to nie ma sensu. To jakoś... O, drwiny mógłbyś użyć. Właśnie. Użyj drwiny, zmarnuj mu punkty ruchu. Dobrze. Zajebiście. Dowódca... Kurczę, no nie ma sensu za bardzo dowódcy używać. Cofnij się po prostu.
Ci tam się bawią cały czas, jakieś tam święte gniewy i tym podobne rzeczy. O, będę miał manę, żeby jeszcze raz użyć sobie kulki. Dwa, dwie kuleczki będą w tej turze, zajebiście. Chociaż czy ja chcę dwie kuleczki, czy może wolę już dwa smocze nurkowania? Hmm, dwie kuleczki. Będą mają szansę ogłuszyć przeciwnika. Tak? A mają siedem tysięcy zdrowia, to już tak nie do końca mi się te dwie kuleczki opłaca używać, wiecie? A po prostu zrobimy sobie tak, jak powiedziałem wcześniej, czyli użyjemy dwóch tych zdolności. Okej. Ty tutaj, Gobasik. A weź może tych panów odepnij tak trochę, bo oni są troszeczkę za blisko. Czy tak podejdą, ale no, no dobra, w sumie, w sumie to mi nic nie dało w takim razie. Tylko ten szał zmarnowałem, o czym wcześniej mówiłem. Dobra, mm, tobie bym jakieś zaklęcie może dał w takim razie? Nie, bo ty masz tutaj przebudzenie, tutaj kolejny poziom przebudzenia. Mniejsze zużycie many. Fajnie, tylko jedenaście many zużywamy. Po przebudzeniu pozostanie cztery. Czy mi to pasuje? No, nikim jakoś sensownie zwierciadła nie możemy użyć, więc w sumie mi to pasi. Dobra. Eee, ja chciałem użyć przebudzenia smoka. Pa, pa, pam. Dobra, i teraz niepotrzebnie w sumie użyłem wzmocnienia, tak co o tym pomyślałem. No dobra, gin po prostu. Znaczy niby adrenalinę zwiększyłem innym jednostkom, ale czy mi to takie potrzebne było? Smoczy ataczek oczywiście. Już takich szkód nie robi, no bo już nie ma za dużo przeciwników. A ty zrób mu trolla, patrz. Przecież pojadę do przodu i postawisz mu totem śmierci przed twarzą. Atak duchów. O, ty możesz tego zabrać? Nie, nie możesz go zabrać. To kapłana. O, kapłanowi możesz turę zabrać. Chodź, kapłanie do nas. Chodź, chodź, chodź. A nie, nie będziesz szedł, tylko strzelisz. A no tak. O tym nie pomyślał Silverek. Dowódca ma też kolejną turę gobliną, których praktycznie już nie mamy, więc no to w sumie jakoś tak wiele nam nie da. Ale możesz tu podejść na kolejną turę. To jakieś tam zawsze damage zada. Ty tam łuczników tłucz. I teraz to będzie mądrą taktyką tego pobudzenia jakby używać cały czas. Tu jakąś kamienną skórę. O, T jeden możemy użyć, okej. Zawsze będą wytrzymalsi. Tak myślę właśnie, że oni mogliby być kurczę kurewsko wytrzymali, gdybym tylko jakieś jeszcze coś znalazł, co by dało mi redukcję obrażeń jakieś piętnaście procent na przykład. Bo wtedy mógłbym mieć tą całą kamienną skórą pięćdziesiąt, jakieś pięćdziesiąt osiem procent redukcji obrażeń. Hmm, pięćdziesiąt osiem redukcji obrażeń i około właśnie te sześćdziesiąt osiem obrony.
To ci paladyni byli, byliby im ile? szesnaście na dwadzieścia, osiem na dziesięć, z obrony osiem na dziesięć by zostawało. No biliby od czterech do pięciu obrażeń, czyli biliby jakieś... No dwóch by zabijali ledwo. W trzydziestu dziewięciu paladynów, którzy pewnie są warci więcej dowodzenia? No ta, więcej. Dobra, smoczek coś ciekawego? Widzę, że tak niekoniecznie. Ja sobie to przyspieszenie many możesz użyć. A sobie mana się przyda, więc używaj. Goblin zwierzę. Czyli to przyspieszenie many jest bardziej użyteczne od tamtego, mm, w sumie tamta babka. Może ja coś mylę, bo w bądź co bądź w legendę już grałem dawno temu. To już obrony bardziej nie wzmocnić nie możemy, więc czy użyję, czy nie, to nie ma tam znaczenia. A ty, weteran, pójdziesz na łucznika oczywiście. Przecież nazwanie go łucznikiem to jest takie słowo klucz. Krok do tyłu. Toporki. No ta walka jest wymagająca, przyznam. Ale można było ją dużo lepiej rozegrać. Tak wiem, moi profesjonaliści kochani, że można było ją dużo lepiej rozegrać. Mikstura szału, żeby szał zwiększyć. Przy okazji tu wbita piękna, trzynastu i jeszcze dwudziestu dwóch. Tak w miarę sądziłem, że się skończy to. Nam praktycznie się nic nie stanie. Mm, może szturmów jechać? W sumie. Szturmuj! Haha! Zawsze jakiś haras. Broń się. Odepchnij, żeby nie mógł podejść do nas. To wszystko było calculated, ludziska zaplanowane od szata do przodu. O, tutaj nurkowanko może. Może nie do końca, może jakieś mistyczne jaja. W sumie właśnie mogłem tego mistycznego jaja użyć wcześniej. Znowu zapomniałem o jego istnieniu. To jest duży błąd, bo ono z jedenaście tysięcy daje, no kurczę, to nie jest mało. jedenaście tysięcy dowodzenia możemy stworzyć oddział, więc no pff, to jest dużo. Kurczę, właśnie ty ja mogę, fajnie by... Teraz tak pomyślałem, ludziska, że gdybym sobie do armii wybrał zamiast orka, orka tropiciela i dawało te właśnie jajo jako armię, bo ork tropiciel wzmacnia ogólnie wszystkie zwierzęta, sam zwierzęta pojawia na polu walki. Brzmi jak taktyka. Wypróbuję to, wypróbuję to w kolejnym odcinku. Brzmi jak naprawdę, naprawdę sensowna taktyka. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, ale brzmi jak naprawdę sensowna taktyka. Właśnie zrobić sobie tropiciela i spamować tym całym jajkiem. A czy tak, jajko, yy, ten. Jajko, to całe zdjęcie szału, znaczy zdjęcie szału, że zdjęcie kolejki smokowi, no to ogólnie ma długą kolejkę, jak się tego używa, bo aż dwie tury. Tropiciel właśnie do tego, do wskrzeszania i do respienia kolejnych. Jeszcze coś tam by się skołowało, może jakieś artefakty do zwierząt, coś tam pewnie by się udało skołować. Brzmi to okej. No i kamienna skóra na weteranów, którzy tam stali w okolicy i D P S-owali, kiedy na siebie właśnie te zwierzęta przyjmowały obrażenia. Troszeczkę wykorzystywanie zwierząt można powiedzieć, no ale cóż, no.
<laughs> Będą przyzywane, więc to jest dobry pomysł. To mogłoby właśnie być kluczem do tego, żeby ta armia nie marnowała tak strasznie jednostek, bo w tym momencie ja te jednostki jak głupi marnuję i straty są chore po prostu. Broń się. W sumie nie wiem, po co tą walkę pokazuję już w tym momencie, skoro ona będzie polegała tylko na kopaniu skarbów. Może wytnę już tą część walki, bo ona się i tak już dość mocno przedłuża. Ale to z tymi orkami, tropicielami, armią zwierząt, ten plan naprawdę mi się podoba. Ten plan naprawdę ma ręce i nogi, naprawdę tutaj może być tym, co mi z tej armii zrobi z wielkich strat malutkie straty. Znaczy w tej armii, a nie z tej armii. Mniejsze. Dobra, cięcie i spotykamy się w kolejnym odcinku, tak mi się wydaje. No, to będzie dobry pomysł. Na razie i cześć.